Witam serdecznie. Długo nie było Adama Kownackiego. 1 sierpnia ostatni raz nagrywaliśmy, Adam, także tematów będzie sporo, ale przede wszystkim tylko i wyłącznie jeden, właściwie dwa. Adam Kownacki, no i oczywiście walka Deontaya Wildera z Robertem Heleniusem, którego znasz dobrze. Jak Państwo widzą, na zasadzie umów kontraktowych musiałem założyć koszulkę. Żartuję oczywiście, jedna z moich ulubionych koszulek w ogóle. Nie dlatego, że Phil Collins śpiewał, tak przed chwilą żeśmy z Adamem gadali, tylko że takie hasło miał Adam, jak zaczyna. Adam, przede wszystkim, co słychać u Ciebie? Wiem, że jesteś w Catskills, u siebie na tak zwanych włościach. Co porabiasz? Takie luźne pytanka na początku.
Luźnie, nie luźnie, tak? Mieliśmy być w Nowym Jorku właśnie na pierwszą rodzinę mojego syna Tadeusza, więc rodzinie spotykamy i jak przejechaliśmy troszkę wcześniej, tak? Bo jednak coś tam wydarzyło, no i okoliczności zrobili tak, że musieliśmy jakby tydzień dłużej tutaj pobyć, tak? Chciałem czas trochę z kolegami spędzić, z kolegą, więc to było trochę szybciej. No i teraz jestem w górach, tak, z rodzinką i czekamy na pierwszą rodzinę synka, tak.
No właśnie widziałem, jak już mówimy o rodzinie, to widziałem też zdjęcie Kazia, który no po prostu rośnie jak na drożdżach, bo to ja nie wiem, ty coś masz we krwi. Będzie taki jak tata, czy będzie taki jak mama?
Chyba jak mama, tak, ale Tadeusz będzie chyba jak tata, bo jest bardzo, jest, wiesz, różnica u nich, jak są młodzi, tak, każdy jest bardziej taki słodki dzieciak, a Tadzio, kurde, na diabła, żeby zrobić.
No. <laughs> No ale wiesz co, to fajnie, że będą mieli różne charaktery, bo będą fajnie ze sobą gadać, bo jakby byli tacy sami, to właściwie co ja mam do gadania, ja byłem jedynakiem, co ja tam na ten temat mogę wiedzieć, ale koledzy mi mówili, powiedzmy tak. Adam, czyli twój pobyt tutaj nie jest związany z żadnymi treningami, wiem, że teraz na stałe, wiemy wszyscy, że teraz na stałe mieszkasz na Florydzie, w Miami. Kiedy byłem ostatnio na walce w Las Vegas, spotkałem twojego promotora, który powiedział mi, że jest szansa na to, że coś, jeśli chodzi o ciebie, w drugiej połowie stycznia się wydarzy. Czy to są takie same przecieki, które ty masz, czy na razie jest cisza, bo wiadomo, jak w tej chwili jest w boksie i w ogóle w świecie.
No, czekamy, tak, na konkretne odpowiedzi, co się dalej wydarzy, tak. Ja akurat jestem tutaj u siebie w Catskills, w Hunter, tu siłownię mam, więc coś tam robię, się, wiesz, nie zalewam. A co do stycznia, no zobaczymy, jest opcja, tak. Wiem, że też, że Polsat się odezwał, że tak samo się odezwał Polsat, więc Jest tych ofert trochę, tak? Jednak fajnie, że to moje nazwisko jeszcze coś tam waży, że jeszcze coś ludzie są zainteresowani. Też jakby no, mam kontakt z Mateuszem Borkiem, więc też, że jak byłem w Polsce teraz na wakacje, też był zainteresowany, żeby coś zrobić. No ale ogólnie jestem jeszcze z PBC, z Alem Haymonem i myślę, że to drogą pójdziemy, tak? I coś zobaczymy właśnie w pośrodku stycznia.
No właśnie, tak właśnie słyszeliśmy te opcje zrobienia gali w Polsce, to oczywiście masz w każdej chwili, natomiast z tego, co mówił Kit Connelly, twój menedżer, wszystkie te konwersacje, które on ma, to oczywiście znasz to, no, możesz to potwierdzić oczywiście albo zaprzeczyć, z Alem Haymonem wskazują na to, że ten Adam, że ta walka z Robertem Heleniusem, którą widzieliśmy, nie będzie walką ostatnią twoją i nawet jeszcze przed tym, nie powiem to epizodem, bo nie chcę tego tak nazywać, walk w Polsce, że zobaczymy cię w Stanach Zjednoczonych, czyli tutaj Kit mówi prawdę, Al Haymon zwykle dotrzymuje słowa, właściwie zawsze dotrzymuje słowa, bo wiemy, jak to wygląda, także nastawiamy się na ciebie w może druga połowa stycznia. Brzmi to realnie, czy to bardziej takie luźne daty?
Luźno mi się wydaje, ale coś w tym jest, tak? Zawsze jak patrzysz na ostatnie jakby galę PBC, to zawsze robię galę w styczniu w Barclays Center, tak?
Tak jest.
Bo każdy wie, że to jest moja jakby arena, tam walczę, to jest jakby, można powiedzieć, dom, tak? Więc myślę, że tam je zobaczymy na przełomie właśnie 2023.
I ja ci powiem, Adam, bo ty akurat jak zwykle z Adamem po prostu dzwonimy do siebie i rozmawiamy i państwo słyszą przebieg naszej rozmowy, tak to wygląda. Ja nawet słyszałem, że jest taka coraz bardziej realna opcja, że na tej samej gali, na której ty miałbyś zawalczyć, jeśli nie zawalczy w tym roku, a raczej nie, miałby zawalczyć Fiodor Czerkaszyn. Co nawiasem mówiąc, dla mnie miałoby absolutnie sens, no bo jeden i drugi, ty jesteś PBC, Fiodor oczywiście początki współpracy z PBC, natomiast uważam, że dla kibiców w Polsce i Czerkaszyn, i Kownacki na jednej gali to byłaby fajna rzecz. Natomiast to są wszystko plany, wiemy, jak wygląda sprawa boksu, no bo mieliśmy ostatnio parę takich przykładów, że już prawie goście z szatni wychodzili i się okazało, że nie mają dokąd iść. <laughs> Tak to brutalnie było, ale przejdę do najważniejszego punktu naszej rozmowy, no bo taka jest rzeczywistość. Najpierw takie pytanie, czy jak słyszysz walka Wilder kontra Helenius, to myślisz, to mogłem być ja?
Pewnie tak. Boks. Teraz widzę, że Tyson Fury będzie walczył z Chisora, tak? Też jest, kurde, też druga sprawa, więc boks, tak?
No właśnie.
Jest dużo, chodzi przez głowę tak właśnie myśl, co by było gdyby, tak? No boli strasznie to, tak? Wziąłeś walkę, kurde, z Ali Demizerem, który jakby nazwiska nie ma.
się nie wyszło, nie udało, czegoś zabrakowało. No boli na pewno, tak? Chodzi przez głowę, czemu tak postąpiłem, a czemu nie inaczej, tak? Więc, ale no, to jest życie, tak? Trzeba walczyć dalej. Nie można się zadołowywać za bardzo, bo jednak to nie są żarty. Trzeba mieć jakiś tam plan na życie i iść do przodu, tak? Ten jedną walkę na czas. I mam nadzieję, że wiesz, że się uda, że wygramy i będziemy żyć co dalej, tak? Po ostatniej walce było widać, że nie jestem naruszony, że jednak jeszcze tego boksu trochę zostało. Też miałem współpracę z jednym trenerem właśnie w Miami już, się zaczęło współpracować. Pasujemy sobie, fajnie to było, więc myślę, że ktoś dołączy do mojego teamu tak samo. Więc jest dużo ciekawych rzeczy, tak? Ale jak mówię, tak, bierzemy jedną rzecz na raz i chodzi po głowie, tak, żebym tę walkę wygrał z Heleniusem, to mógłbym być ja i walczyć z Wilderem, tak? Więc na pewno
No tak samo jak wspomniałeś. Powiem ci, Adam, że zupełnie, zupełnie zapomniałem o tej opcji już z Derekiem Chisorą i kto wie, czy nie byłby Tyson Fury. Ja wiem, teraz możemy, no czasu nikt nie cofnie. No to jest jedna z rzeczy, które wiele rzeczy można zrobić, natomiast tego się nie da. No, musisz patrzeć w przyszłość, no bo co innego. No.
nie, no człowiek jest lojalny i sam się, wiesz, no się w porządku zachować, tak? Wziąłem mniej pieniędzy, z mniej znanym zawodnikiem, kurde, żeby walczyć u siebie i to mi nie wyszło, tak? Że to może obliczyłem, tak? Ale jednak myślę, że Al Haymon i PBC dużo dla mnie zrobili w karierze, na pewno życie mi zmienili i jest jak jest, tak? Więc nie ma nad wylanym mlekiem jakby płakać, tak? Jak się mówi.
Dokładnie.
No ale to chodzi to po głowie, tak? Co było, gdyby wygrał z Robertem Heleniusem, tak? Żeby, kurde, w tej pierwszej rundzie nie pękło mi to, wiesz, to oko, tak? I żebym widział, kurde, co było gdyby, no i te pytania jest ich miliony, setki, a to nic nie zmieni, tak? Dzisiaj siedzę sobie w górach z piękną, z dwójką małych dzieci, z 10. rocznica właśnie ślubu mam dzisiaj żoną, więc też spędzę fajny czas.
O, serdeczne, serdeczne życzenia dla Justyny. Przepraszam bardzo, to proszę wybaczyć, przeprosić Justynę z góry, że w ogóle podejrzewam, że już zaraz każę ci wymazać mój numer z telefonu, jak w rocznicy ślubu musisz rozmawiać z garnkiem. Przepraszam z góry. Nie wiedziałem, naprawdę, przepraszam.
No nie, no i właśnie no chodzi dużo rzeczy było, tak, ale trzeba się skupić na tym, czy jest, tak, więc myślę, że ten głód boksu jeszcze zostaje, jak mówię, zresztą to może ktoś to może do tego teamu, ktoś nowy, nowa jakby twarz, doda powietrza do tego jakby ognia, który chyba tak powoli gasnął, tak, szczególnie po trzech porażkach, więc ogień znowu rośnie.
Mhm. Czyli będziesz miał, przepraszam, że przerwam, czyli będziesz miał dwóch trenerów, Keith Trimble zostaje i dołącza trener z Kalifornii, taki, przepraszam, z Florydy, taki jest pomysł?
Z Miami.
Z Miami. Zobaczymy, zobaczymy.
Miami.
No, na razie jeszcze nie było jakby dłuższych rozmów, bo nie wiem, jak ten trener nowy to widzi wszystko, tak? Ale na pewno ktoś dołączy, bo jednak potrzebuje kogoś, mieszka już w Miami, więc ktoś nowy musi tam do tego teamu dołączyć, tak?
No
Myślę, że to też był jakby głównym problemem w tej ostatniej walce, tak? Jednak od października do lutego totalnie nic nie robiłem. Zacząłem treningi bokserskie na worku samym, czyli bez trenera, kurde, w kwietniu, tak? Do tego właśnie Mirek przyjechał z Joanną Jędrzejczyk robić siłownię, więc ten
tak.
pierwszy obóz, część obozu było, kurde, tylko sama siłownia i worek bokserski, tak?
No bo trenera nie było.
No i te ostatnie 6 tygodni tutaj w Nowym Jorku było troszkę za krótko, może na tego gazu trochę brakło, <laughs> mimo że mamy chyba drugą ilość najwięcej ciosów zadanych, wiesz, bardzo ciężkiej, tak? Bo ogólnie
No bo zacząłeś pierwsze dwie rundy jak Floyd Mayweather przy tej liczbie ciosów, które zadawałeś. To myśmy siedzieli z kolegami i mówimy, nie wiem, tam jakieś rekordy padały, bo tam kombinacje czterouderzeniowe wchodziły, natomiast później tego gazu zabrakło. Natomiast ty wspomniałeś walki z Heleniusem i to oko. Ja nawet tego, Adam, nie pamiętam. Ja bardziej pamiętam pierwszą walkę, kiedy to się wydawało po pierwszej, po drugiej, w połowie trzeciej rundy, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy ten Helenius będzie znokautowany albo po prostu podda go narożnik. Co było później, to wszyscy wiemy. To się zapomina, to można mówić, ja nawet często mówiłem oczywiście, że jak ta walka wyglądała do tego momentu, natomiast liczy się ten moment końcowy. Także tam rzeczywiście można parę rzeczy sobie wypowiadać, wypominać właściwie. Sam ty, jak patrzysz na to z dystansu czasu, czyli ta pierwsza walka z Heleniusem, drugiej to nawet nie liczę. No i to, że zabrakło tego gazu z Demirezenem, gdzie się wydawało, że też go przestawiasz przez pierwsze dwie rundy.
dokładnie, tak, więc no życie, tak? <laughs> Boks.
To jest życie. Natomiast zadam ci jedno pytanie,
Boli, tak?
wracając do tego, co zobaczymy. Czy fakt, że Helenius był i to dosyć długo sparring partnerem Deontaya Wildera będzie miał jakiekolwiek znaczenie w tej walce, czy nie?
Myślę, że Wilder go znokautuje raczej szybko. Jak nie zrobi tego szybko, to będzie ciekawie, tak? To też mi się wydaje, że pod koniec Heleniusowi strasznie brakuje płuc, tak?
Mhm.
Ogólnie na mojej walce było też widać, że on oddychał już strasznie ciężko, tak? Że <gasps> właśnie mówił Chris, ale Chris właśnie mówi, że ty, on kurde był gotowy, żeby już kurde on ledwo siedział w tym narożniku, nie?
Więc myślę, że Wilder tę walkę wygra i zobaczymy. Ale to jest boks, tak? Nie wiadomo, co się wydarzy. Ale myślę, że siła Wildera będzie za duża dla Heleniusa.
My żeśmy rozmawiali z kolegami, z Maćkiem Miskinem, z Januszem Pinderą, z Kacprem Bartosiakiem na temat tej walki i zwróciliśmy uwagę na to, że twój sposób boksowania, czyli idę cały czas do przodu, zadaje praktycznie agresja. Ty tak walczysz, Adam, i to ci przynosiło sukcesy. To była idealna rzecz na Heleniusa, natomiast on nie lubi pięściarzy wysokich. Jak widać, no bo ty znokautowałeś Washingtona w pierwszej rundzie, a on został znokautowany przez Washingtona w ósmej rundzie. On nie lubi pięściarzy wysokich, czyli Wilder, nie lubi pięściarzy, którzy czekają na to, co się dzieje. Washington czeka na to, co się dzieje, to nie jest zawodnik atakujący, czyli wszystkie atuty, o których my w tej chwili mówimy, to będzie po stronie Wildera. Domyślam się, że ty to widzisz podobnie, jeśli chodzi o ten pojedynek.
No myślę, że tak. No tylko myślę, że walka Heleniusa z Washingtonem była, kurde, pierwsza właśnie połowa tej walki to Helenius prowadził, tak? Myślałem, że to będzie chwila, moment, że go znokautuje.
Mhm.
Ale jednak nie wiem, czegoś tam mu zabrakło i Washington fajnie się obudził, go dobrze trafił i on go znokautował, tak? Co właśnie do walki z Wilderem, tak jak mówisz, tak? Robert Helenius lubi boksować, lubi czekać. No a Wilder też ma prawą rękę taką i też potrafi czekać na to, wiesz, na to otwarcie, tak? Jak było widać w walce
A jest na pewno szybszy, więc
No ja myślę, że to będzie właśnie szybka noc, tak?
szybka noc, czyli wczesna kolacja. Pytanie do ciebie takie techniczne. Zostajesz w Catskills, czy wybierasz się na walkę?
No i zostaje, no akurat są urodziny syna, więc zostaje.
A nie, no to są rzeczy ważne i zdecydowanie bardziej ważniejsze. Natomiast jak już mamy odhaczonego tego Heleniusa w walce z Deontayem Wilderem, kilka wypowiedzi Wildera.
Bardziej kolorowo.
Pierwsza to, że poświęca się w tej chwili wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego. Przepraszam, że zabrałem męża.
Dziękuję, nic nie szkodzi, nie szkodzi.
Przepraszam bardzo, Justynka. <laughs> No, ale przynajmniej dziękuję, Adaś, mogłem życzenia złożyć, może nie będzie tak źle z tymi telefonami.
To nie jest dobrze.
Wracając do tematu, Wilder powiedział dwie rzeczy. Pamiętamy przecież, że Wilder był taki moment, i to nie tak dawno temu, pół roku temu, czy może trochę więcej, gdzie powiedział, że w ogóle to on nie wie, czy w ogóle wróci do boksu, kariera muzyczna, raper i tak dalej, może będzie malował jeszcze i tak dalej. Whatever. Teraz kompletnie w drugą stronę, bo przeczytałem wczoraj czy przedwczoraj w jego wywiadzie, że powiedział, że zamierza stoczyć 9 walk w ciągu następnych 3 lat, co wydaje mi się w ogóle kosmos, w ogóle niemożliwe, biorąc pod uwagę jego karierę.
Natomiast to na razie to wszystko rzeczywistość zweryfikuje, natomiast powiedział, że bardzo chętnie spotkałby się z Aleksandrem Usykiem, a ja wiem, że już jakieś kontakty są pomiędzy Deontayem Wilderem i teamem Aleksandra Usyka. Jedna z tych walk, o której się często mówi, natomiast jakie ma do tej walki podejście, gdyby miało do niej dojść, zakładając, że odhaczy tego Heleniusa i to szybko, w lutym 2023 roku miałby szansę Deontay Wilder. Wiemy, że ma tą prawą rękę, ale powiedzmy, że ma tą prawą rękę, to wszyscy wiemy i jakie argumenty po jednej i po drugiej stronie byś widział, jakby doszło do walki Adama Deontaya z Aleksandrem?
No Usyk jest naprawdę świetnym bokserem, tak? I to pokazuje z walki na walkę. Też jest fajnie, że ma jakby podobną wagę. No ale ta prawa...
No właśnie.
Też było widać, że Artur Szpilka, tak, jak walczył z Wilderem, to świetnie sobie radził, tak? Do tej prawej ręki, no nie? <laughs>
<laughs> No tak.
No i tu mamy właśnie taki, czy Ortiz, no nie? Więc to też był leworęczny i widać, że kurde z tymi leworęcznymi zawodnikami Wilder ma troszkę tak jakby problemy z nim boksować, tak? Że ale jak trafia to prawą rękę, to i Szpilka, i Ortiz nie wstali po niej, tak?
Mhm.
Więc ma to prawą rękę i to dużo rzeczy zmienia, tak? Bo jednak bokserem dużo lepszym jest Usyk, dużo fajnie boksuje. No ale ta prawa ręka jednak jest prawa ręka, która tyle mu wystarczy, tak? I zobaczymy.
No tak, tylko że sam doskonale wiesz, że on musiałby tą ręką trafić, żeby trafić Usyka to jest, podejrzewam, w wadze ciężka, czy nie podejrzewam, na pewno najtrudniejsza rzecz, jaką można zrobić, bo to samo się mówiło przed dwoma walkami z Joshuą. Na kogo stawiałeś przy okazji, przy pierwszej i drugiej walce? Stawiałeś na Usyka? Bo ja w drugiej na Usyka stawiałem, natomiast w pierwszej uważałem, nie wiedząc, co Usyk jeszcze może potrafić zrobić z takimi pięściarzami tej klasy, co Joshua. Na kogo ty stawiałeś w tej walce? Uważałeś, że Usyk wygra z Anthony Joshua?
Wiem, że no nie, myślę, że Joshua jednak sobie, że jest dużo większy i że to siła właśnie, że to właśnie jakby dobry, że dużo większy, jak było jakby, tak jak właśnie jak Canelo walczył z Cotto, no nie? Że zawsze, że większy, dobry pięściarz jest, ma to rękę, no nie?
Prawda.
A jednak się okazało no dwa razy, że nie, że Usyk jednak jest trochę wyżej niż Joshua, no nie?
No, nawiasem mówiąc, jak wspomniałeś o Canelo, to się w drugą stronę dokładnie tak okazało, jak walczył z Bivolem. Że to wszystko, co miał, co wystarczało na tych mniejszych, no to na tego większego już nie wystarczyło.
Dokładnie.
Także ta reguła, podejrzewam, że się sprawdza u prawie wszystkich, z wyjątkiem Aleksandra Usyka, ale on jest w 100% wyjątkowy.
No ale myślę, że jakby Fury walczył, to było jednak Fury by wygrał, tak?
Adam, słuchaj.
Jednak, bo Fury dobrze to ciało umie używać i umie leżeć na nich i było to wykorzystać bardziej niż Joshua. Joshua jednak zaczął boks w miarę późno, tak? Chyba jak miał 19 lat i naprawdę dużo osiągnął, tak?
No właśnie.
Ale widać, że jeszcze jemu brak niektórych rzeczy, parę elementów, gdzie Fury po prostu jest naprawdę wspaniałym bokserem, dużo ma wiedzy na ten temat i dużo umie, tak? I myślę, że to by wykorzystał właśnie na Usyka, czy by tu na nim leżał, jak on lubi robić, co ja pamiętam dobrze, jak walczył z Cunninghamem, kurde, tyle lat temu
Madison Square Garden, pamiętam.
no, na nim leżał, kurde, przez chyba 7 rund,
Leżał na samym początku.
ale nie leżał na Cunninghamie, że kurde, wiesz, ciało używał, żeby go zmęczyć tak, no nie? Więc
A, leżał na nim później, tak, po prostu, żeby go, po prostu go, a umie to robić.
tak, dokładnie. I umie no, boksować, walczyć i ma taki inny element właśnie tego boksowania, tak? Nie tak jak klasycznie, no, jak cygan, tak?
Nie, no nie, ja myślę, że nie ma sztuczki, której Tyson Fury nie potrafi, dlatego kompletnie nie rozumiem, bo to nie wiem, chyba ogłoszenie będzie w piątek czy w sobotę oficjalne, tej trzeciej walki z Chisorą, no bo ja pamiętam te walki, ja jestem stary człowiek, 2011 pamiętam, tam w miarę jeszcze była walka, ale też było 117-111, natomiast w tej ostatniej walce, co mieli z Chisorą, kiedy moim zdaniem Tyson Fury był połową zawodnika, który jest dzisiaj, dzisiaj znacznie lepszy jest, natomiast Chisora był lepszy niż jest dzisiaj, gdzie przecież nawet to mówiłem, że Tyson Fury prosił narożnik Chisory, żeby przerwali walkę, bo to nie miało żadnego sensu, tam on go bił kompletnie wszystkim, no ale jak widzimy, biznes pięściarski rządzi się wszystkim. Ktoś mi napisał, tego jeszcze nie sprawdziłem, że Tyson Fury będzie pierwszym pięściarzem w historii wagi ciężkiej, który będzie miał dwie trylogie mistrzem świata. Prawdopodobnie może tak być. To dla mnie walka mało interesująca, natomiast ty dajesz szansę Chisorze w tej walce z Tysonem Fury?
Myślę, że będzie ciężko, tak? Myślę, że tylko waga ciężka, tak? Ale myślę, że Fury tę walkę wygra, tak? Myślę, że teraz Fury jest na najwyżej w wadze ciężkiej i myślę, że to jest numer jeden w wadze ciężkiej, tak?
Chyba jest na chwilę obecną niedotykalny, także to wszyscy chcemy zobaczyć. Adam, dziękuję bardzo. Przepraszam jeszcze raz za urodziny syna, urodziny Tadeusza, rocznica ślubu.
Nie, tak?
No nie, no to przechlapane mam na jakieś pół roku przynajmniej, ale mam nadzieję, że tam gdzie potajemnie gdzieś w piwnicy nagramy, <laughs> jak będzie trzeba.
Jak najbardziej.
Dziękuję bardzo. Moim gościem Adam Kownacki. Adam, dzięki bardzo za czas, naprawdę. Pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję, cześć.